Witam serdecznie w przedostatni dzień turnieju szturmowego. Obrona jednak dźwignęła się do B. Szczerze dopiero teraz na to spojrzałem, bo już się pogodziłem z tym, że się nie podniosę. Z piekła rodem Christo się odbił i Kabum z PSW. 150 tysięcy siły wojennej. No dobra. Kogo my tutaj mamy? Vivica w tym kostiumie jest bardzo mocna na szturmie. Może być ciężko. Wojownik wstaje non-stop, jeszcze ma tą super klasę, że będzie wstawała co chwilę z pełną maną. I ona <clears throat> zmniejsza atak, więc ja tutaj bym musiał zagrać dla odmiany. Myślę, że potrzebowałbym wziąć sobie coś, co ten atak będzie mi podbijało, więc będzie to taka karta jak Bestia. I lecimy z atakiem. Ok, jest 6 niebieskich. Mogę to zrobić delikatnie, a mogę zrobić to przez combo. I zrobię to przez combo. Bo ta plansza mi się na razie nie podoba absolutnie. Ty wpierw odwołujesz, czy wpierw zmniejszasz atak? Wpierw zmniejszasz atak, więc ja mogę od razu już zagrać. Przydałoby się te fiolety zdobyć w jakiś sposób. Ok, zrobię na razie taki ruch. Byłoby dobrze wymusić tego Obakana, póki mają blokadę od Timiusa. Okej, Vivica nie wstała, ku mojemu zaskoczeniu.
Za to wstał Obakan. Co nie jest takim kłopotem, no bo jest ta blokada od Timiusa, więc kontra nie wejdzie. Ja przez to się skupię teraz na tej lewej stronie. Okej. <clears throat> Tu jest już wygrana. Padł od pasywki. Kolejny przeciwnik ma Sha Wujinga na tanku. To jest dobry tank, również na szturmie. Jest znowu ta Changa. Ja tutaj potrzebuję kogoś, kto będzie ściągał Dispela z klocka. I są dwie takie karty, Lixiu albo Kiril. Chyba postawię na Lixiu, bo ona jeszcze może wyciszyć. No nic. Próbujemy. Nie będę szedł po ten czerwony diament, on mi nic nie daje. Dobra, i teraz tak, czy uda mi się wyciszyć? Nie uda mi się wyciszyć. Ale spróbuję zdispelować. Oczywiście praktycznie się to nie udało. Nie chciałem diamentu, to i tak przyszedł. Okej, pudło, jestem w szoku. To, że mnie oślepili, to już nie jestem w szoku, absolutnie. No to jest przegrana. Nie ma nawet nad czym się za bardzo zastanawiać. Świetnie bije ich ciemnopierz. Oczywiście uniki wchodzą jak złoto.
Oślepienia również. No i to tyle z tego ataku. Udało się jakieś punkty jeszcze urwać. Chociaż tyle. Zobaczymy jeszcze, czy sowa kogoś wskrzesi. No dobra, nie ma najgorzej, bo wskrzesiła w sumie mojego lekarza, który podbija mi defa. Czy tak, jeśli mam dalej mieć nadzieję, że to wygram, to musiałbym Reliusem znowu odpalić i znowu kogoś wskrzesić. I najlepiej by to byłby to Ludwik. Ale Ludwik nie chce wstać.
Dobra, jakimś cudem to wygrałem. Nie wiem jak, naprawdę. Ale skoro jest, to oczywiście przyjmuję to. Biorę tutaj Fransa. Frans jest w stanie zablokować kamienną skórę od Kalo. A Szal... Tylko tak, moim jedynym dispelem jest Timius. W sumie chyba wystarczy. Lecę tym składem. Znowu plansza mocno czerwona. A ja potrzebuję kolorów najlepiej fioletowych. Ok, i mam te fiolety. Tylko jedne przez Kalo. A chciałbym mu tą skórę zablokować. Dobra, ale może nie odpali jeszcze. Jednak odpali. Więc chyba błąd, że nie poszedłem wpierw po Fransa. Teraz tak, dobrze było, jakby odpalił Kajdan przed Timiusem. Teraz tak, mam blokadę przez 3 tury. Ale wygląda na to, że jest wygrana. Chyba że wstał? Nie.
I znowu Sha Wujing jest na środku, więc znowu zagram z tą Lixiu. Tylko nie wiem teraz, czy brać tak naprawdę Ludwika. Ludwik mi się na początku przyda, ale później Queen go zblokuje razem z Viviką. Chyba że uda mi się wybić tego Queena. Kurde, no. No spróbuję, ale będzie ciężko. Okej, mam te fiolety na kilka sposobów. Zacznę w sumie od tego ruchu. Może nie był to najlepszy ruch, jak się okazuje. I teraz pytanie, lepiej 3 klocki w Sartanę? Chyba tak, lepiej 3 w Sartanę niż 6 w Sha Wujinga. Ja chyba sobie ten diament odpalę teraz. Tutaj się chyba nic złego nie powinno wydarzyć. A naładuję Lixiu. Może jakimś cudem Queen jeszcze nie będzie naładowany. Okej. Właśnie na coś takiego liczyłem. Niestety weszła tarcza many. Ale to aż tak nie szkodzi, bo Sha Wujing jest zblokowany. Tylko teraz tak, bo ten Haron, on wskrzesza na pierwszym ładunku, czy leczy? Wskrzesza, ale on nie chce odpalić na pierwszym ładunku, więc nie będziemy tutaj ubolewać nad tym faktem. Dobra, poszło.
Został ostatni atak. Jest Grimbel na środku. Grimbel, <laughs> Jezus. Arko, więc ja muszę wziąć Grimbla. Są w ogóle jest trzech tych goblinów, znaczy gargulców. I oni są odporni na wszystko, na ogień, truciznę i wodę. Ale ja i tak nie korzystam z takich specy. Tutaj potrzebuję mieć na pewno Fransa i na pewno potrzebuję mieć... No Franz się na pewno przyda i Grimbel właśnie, tylko pytanie, kto ma nie grać? Ciemnopierz czy Ludwik? Czy może Reliusa nie brać? No mam tutaj trochę dylemat. No dobra, spróbuję tak. Oczywiście najlepiej jakbym te fiolety dostał. Jak najszybciej się da, z tego względu, że... Okej, na pewno udało mi się zdobyć kamienną, znaczy zablokować im kamienną skórę. To jest plus. I będą też fiolety. Użyję sobie go, żeby zblokować obrażenia, które przyjdą od właśnie Goseka. Daj te minionki. Trochę niestety zabrakło. Ale mam tutaj diament niebieski. Czy on mi coś daje? Odpala kalo, ale to nie jest jakiś problem, bo mówię, ma zablokowaną tą skórę kamienną.
Większy problem to jest Gosek, którego się właśnie pozbywam. I w tym momencie już tego się przegrać raczej nie da. Okej, łańcuch zadziałał, a miał nie działać. Dobra, sama Vivica nie jest problemem, mimo że może wstawać po milion razy. Polska walcząca, oby tak dzisiaj nasza polska reprezentacja wstawała z kolan jak ta Vivica. Okej, udało się dzisiaj wygrać wszystko. Mam jeszcze dwie szanse na jutrzejszy dzień. Wydaje mi się, że dzisiaj przeciwnicy byli całkiem nieźli, więc jestem zadowolony z tych ataków. Ja awansowałem na 32 miejsce mimo kiepskiej obrony przez 2 dni. Szybki rzut okiem, czy jacyś rodacy już dzisiaj grali. Okej, jest nasz Mario, do którego brakuje mi 600 punktów, żeby go dogonić. On ma problem, bo jego obrona jest na E od pierwszego dnia. Nałogowy Grzesznik wczoraj też był, gratulacje. Aha, no i ja gdzieś tam jestem na 98, ale chyba przeskoczę niedługo wyżej. O, jest Clark jeszcze. Również gratuluję. To w ogóle pokazuje, że na szturmie wystarczy dobrze dobierać skład do przeciwnika, bo tutaj Clark ma dosyć słabe oddziały, a jednak jest w tym top 100. Więc to nie jest tylko szczęście przez 4 dni. Dobra, dzięki wielkie za uwagę. Trzymajcie się, powodzonka.